Panie Krzysztofie, zbliżają się wybory do Europarlamentu. Pan nie kandyduje.
Miejsc zabrakło, ale tak naprawdę to i na poważnie trzeba powiedzieć, że w obecnej, na obecnej scenie politycznej nie ma ani formacji, ani tej myśli politycznej, którą, którą osobiście mógłbym zauczestniczyć i, i swoją osobą wesprzeć.
To co, to nie wybieramy, nie idziemy do wyborów?
A wprost przeciwnie. I wybieramy, i idziemy do wyborów. I pozwólcie Państwo, że krótko jak gdyby opiszę tą, tą scenę wyborów europarlamentarnych. Po pierwsze, jak Państwo widzicie, ten, ten klincz Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość trzyma się dobrze, są te dwa bloki wiodące, media te mainstreamowe, te gadzinówki lewackie różnego typu wspierają jednych, reżimówka bolszewicka wspiera oczywiście opcję rządzącą, czyli wspierają drugich i po prostu w tym, w tym całej przestrzeni tak zwanej publicznej, ale tak naprawdę manipulacji w naszych, naszych głowach, drenażu naszych mózgów, myślą, że to opanowali. Natomiast prawda jest taka, że w, szczególnie w tych wyborach będzie dosyć, dosyć poważne i to niesamowite zaskoczenie, które już po, po dwudziestego szóstego maja państwo, państwo zauważycie i to zmieni scenę polityczną.
Panie... Właśnie, panie Krzysztofie, chciałam o to zapytać. Media, wszyscy nas atakują, pompują, yy, partie rządzące, te mocne. O innych, które są, istnieją, jakoś się tak nie mówi, cichutko. Ale mam nadzieję, nie wiem, czy pan podzieli moje zdanie, że społeczeństwo nasze jest jednak mądre, że społeczeństwo patrzy, analizuje i zacznie myśleć i dbać o swoją ojczyznę. Czy dobrze myślę?
Tak jest. Jeśli chodzi o społeczeństwo, to się nie wypowiadam. Społeczeństwo po prostu jest takie, jakie jest. Innego nie będziemy mieli. Jest dwudziesty pierwszy wiek, są określone obciążenia z przeszłości, są określona sytuacja, która wpłynęła na taką kondycję Polaków i polskiego narodu, z jaką mamy dzisiaj do czynienia. I chyba, chyba nie o to w tym, w tym momencie chodzi. Trzeba, trzeba zmierzyć się z tą obecną rzeczywistością. I tak jak zostało to, to zauważone, oczywiście wrócę jeszcze raz. Pompowane są, są zależnie od ośrodków, te z kolei medialnych, te ośrodki polityczne, które współpracują przy okazji zarówno media rządowe, jak i, jak i te, powiedzmy, trudno ich określić, no, różnego typu inne gadzinówki, mocno pompują Takie nowe, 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 stare ruchy, między innymi jak Wiosna, z różnych przyczyn. Także widać w układzie mediów rządowych lekki, lekki romans i to jest zauważalny, bo tam pewien przewodniczący spotykał się z pewnym panem, z którym się nie powinno na Nowogrodzkiej spotykać. Jest to dyshonor dla normalnych, normalnych przewodniczących formacji, które, które miałyby by zmienić, zmienić tą scenę polityczną, więc jest to czysta dyskwalifikacja. W, w rewanżu Kukiz piętnaście jest promowany przez media, media rządowe. Powtarzam, wstyd i hańba, lepiej unikać takich, takich patronów. Natomiast niezwykle zauważalna jest jedna sytuacja jednej formacji. Wszyscy starają się zakląć, przemilczeć i gdzieś tam na uboczu zostawić ruch ludzi po prostu różnych, niespójnych, czyli Liroy, pan Braun, narodowcy, no i, i Korwin. Ja osobiście korwinizmu w żadnej, w żadnej postaci nie widzę na polskiej scenie. Uważam, że należy to tępić, podobnie jak pisowski bolszewizm jest również szkodliwy gospodarczo. Natomiast te, te oczywiście formacje zebrały się w ramach tak zwanej Konfederacji. I co się okazuje? Ta Konfederacja dzisiaj jest tak zwanym wrzodem na dupie tej polskiej sceny politycznej. Ta Konfederacja staje im kosteczką w gardełku i niezwykle wszystkich niepokoi. Oczywiście została pod każdym względem opluta. Od różnego typu, najgorsze, że to agenci amerykańsko-izraelskiej agentury, kondominium tego, czyli pisowscy, dzisiaj opluwają między innymi tych przedstawicieli Konfederacji i mówiąc, że to jest moskiewska agentura. No, proszę Państwa, skupię się na tej rzeczy jak gdyby zasadniczej. Jeżeli, jeżeli dzisiaj powie, powiemy sobie, opiszemy tą rzeczywistość i powiemy szczerze, czy lepiej podjudzanym iść tam jest wschód, czy lepiej podjudzanym iść na Moskwę, nie wiadomo w czyich interesach, wbrew wielu państwom europejskim, wbrew także e, ostatecznie chyba państwu rosyjskiemu, moskiewskiemu, które no przynajmniej w najbliższym czasie nie zamierza takowej, e, takowej agresji, bo pytanie po co, mając określone własne kłopoty, ale, ale Polacy są ładowani dzisiaj w konflikt moskiewski, to pytanie, czy dzisiaj patriotą jest ten, kto ma wyważony stosunek, kto nie chce eksperymentować w dalszym ciągu na tym narodzie, kto chroni tkankę narodową, to kto chroni Polaków przed kolejną katastrofą, w którą ładują jacyś ludzie podmawiani przez różnego typu interesy, oczywiście geopolityczne, międzynarodowe i na pewno nie nasze.
Chyba odpowiedź jest łatwa. Stąd, stąd jest ten potężny dzisiaj nacisk, stąd jest to potężne dzisiaj wszelkiego typu zbieranie narzędzi, żeby Konfederację w ogóle wyautować z przestrzeni politycznej, tej publicznej.
Tak, panie Krzysztofie, wiadomo, że obecnie rządzącej partii, obecnym u władzy jest raj. I każdy się broni jak może. Natomiast ja obserwuję, co się dzieje w polityce, o poczynaniach rządzących, bo w chwili obecnej to chyba nie rządzą, tylko zajmują się swoją kampanią wyborczą. I mam taką nadzieję, bo Konfederacja, mając listę numer jeden, jest tak ukrywana, jest tak mówiona, że jej nie ma. Ale mam nadzieję, że ta Konfederacja właśnie da radę przebić się do umysłów obywateli, żebyśmy mogli nasz kraj zmienić i poprowadzić drogą jedynie słuszną.
Drogą jedynie słuszną. <laughs> To znaczy tutaj yy, proponowałbym się nie zapędzać. Yy, po pierwsze, yy, w związku z tym, że Konfederacja dzisiaj wyłamała się spoza tego całego układu politycznego, to sensownym, rozsądnym ludziom, Polakom, jest autentycznie w tym momencie tym, tym wentylem bezpieczeństwa, jedynym zdroworozsądkowym wyborem, do którego osobiście zachęcam, osobiście też zagłosuję, skreślając chyba mm, zamkniętymi oczami któryś tam na liście Konfederacji, które, któreś tam miejsce. Z tego tytułu, bo tu jest ważne, żebyśmy sobie dopowiedzieli. To są wybory do Europarlamentu Europejskiego. One są wstępem do parlamentu naszego narodowego, gdzie autentycznie rozwinie się, będzie bój o naszą najbliższą przyszłość w bardzo dramatycznej sytuacji, w bardzo dramatycznym położeniu. My dzisiaj, wybierając Konfederację, dajemy tą tak zwaną czerwoną kartkę tym formacjom, które są, ale szczególnie PiSowi, bo to jest najważniejsze. Natomiast my dzisiaj, wybierając Konfederację, jednocześnie jako Polacy, jako ci ludzie zdroworozsądkowi, tak zwani konserwatywni, prawa strona, strona narodowa, liczymy się. My budujemy własną tożsamość w tym momencie. My pokazujemy, że polska myśl, polskiej gospodarki narodowej, że racja stanu, nawet przy takich manipulacjach, z jakimi mamy do czynienia, fantastycznie w Polsce się buduje i jest w stanie na wybory parlamentarne osiągnąć siłę. Ta myśl, ten projekt Konfederacji jest to tylko pewien, powiedzmy, jakiś taki etap, ale na szczęście powodujący to nasze wzajemne raz poznanie się, określający policzenie się i określający naszą pozycję. Wynik Konfederacji, który będzie co najmniej dwucyfrowy, ta, ta strona, powiedzmy, rządowa będzie niezwykle zaskoczona. Dla nas, Polaków, nie jest to zaskoczenie. My po prostu myślimy moment. My myślimy po polsku. W związku z tym dla nas będzie bardzo istotne, że ten projekt da nam wyraźny kierunek do budowy tej formacji politycznej, o której, o której mówię, czyli alternatywy. Dzisiaj na tej scenie politycznej, która nas interesuje, my się w libertynizm, w lewactwo, my się w to, w to nie mieszamy, nas to nie interesuje, nie obchodzi. Są ludzie o takich poglądach, Bóg ich rozgrzeszy, ja ich nie rozumiem, ich to problem, ich sprawa, ale szanuję. Przeciwnika zawsze należy szanować. Nasz problem obecnie polega na tym, że po tej stronie sceny politycznej, która powinna nas reprezentować, osadziła się niezwykła ohyda. Po tej stronie politycznej osadzili się niezwykli zaprzańcy. Po tej stronie politycznej, która nas winna reprezentować, osiedzi, osiedli nieprawi dziedzice. Naszym świętym obowiązkiem, chroniącym tą ziemię, to piękno Polski, jest wysadzenie z tego siodła tych nieprawych dziedziców, którzy w niewłaściwym kierunku nas prowadzą i którzy nas, Polaków, obrażają. Bo nie ma innych określeń, jeżeli ktoś dzisiaj sięgnął po niezwykłe polskie impo, imponderabilia, Bóg, honor i ojczyzna, i dzisiaj mi serwuje pseudosocjalizm, jakiś neosocjalizm gospodarczy, który niszczy ludzi pracy, a hołotę i hultajstwo różnego typu wspomaga, który zajmuje się dzisiaj niszczeniem etosu pracy. Proszę Państwa, zrozumcie, Rzeczpospolita silną będzie, jeśli opartą będzie na pracy i płacy za pracę, a nie rozdawaniu tego, co ciężko ludzie wypracują, różnego typu grupom społecznym i tak dalej, i degenerowaniu polskiego narodu. Bolszewizm tak nie zdegenerował dzisiaj polskiego narodu, jak te pisowskie działania, które uderzają w najczulszą tkankę narodową. Za to piekło to i za mało, ale tutaj póki co jesteśmy jeszcze na ziemi, to chyba jest największe prze- przesłanie. Dzisiaj te formacje polityczne, które właśnie idą w tym kierunku, które zmierzają do ostrej konfrontacji z tymi nieprawymi dziedzicami, którzy zasiedli na naszym dziedzictwie, są warte tego poparcia i są, powiedzmy, tymi formacjami, które idą w dobrym kierunku, mimo tam wewnętrznych niespójności.
Tak, panie Krzysztofie, i chciałam powiedzieć, że właśnie pańskie myślenie, jak wielu innych ludzi zdroworozsądkowo myślących, będzie miało możliwość wysadzenia siodła z te, tego, co obecnie tutaj u nas panuje i niszczy nas. Ponieważ rozmawiając z ludźmi, pytając, na kogo zagłosujesz? No odpowiada, no tak nie wiem, zastanawiam się. No ale czekaj, ale w duszy to gra i kiedy wchodzimy na tory właśnie tej możliwości Konfederacji, tak myślałem, ale nic nie mówiłem.
Ale w duszy wszystkim coś gra.
I wielu tak myśli.
To prawda. Natomiast y, trzeba, y, y, trzeba zauważyć, bo, bo jeszcze zanim, zanim rozwinę tą myśl, y, niejednokrotnie wiele osób mówi, że zawiodło się na formacji Kukiz piętnaście. Ale ze względu na zbliżające się wybory i dobrze życząc między innymi takim osobom jak Jarek Sachajko, który kandyduje w okręgu lubelskim, bardzo proszę rolników o, o poparcie jego osoby, to jednak o tym projekcie zmarnowanym, zmarnowanym Kukiz piętnaście nie będę dzisiaj mówił, powiem już to o wyborach, to podsumuję po wyborach europarlamentarnych i szczególnie przed wyborami do Parlamentu Narodowego, żeby pięknego kapitału, potencjału ludzkiego, który został zgromadzony w tej formacji, ale jednocześnie no niestety tego ducha partyjniackiego, który niestety też się rozminął, i kuglarstwa politycznego, żebyśmy to sobie, sobie wyczyścili i nie zmarnowali tych wspaniałych ludzi, którzy są, i tego wspaniałego elektoratu, który został zawiedziony, którego gdzieś tam na manowce sprowadzono. Natomiast żebyśmy też byli bardzo uczciwi w stosunku do siebie. Konfederacja w układzie odcinkowym wyborów do Europarlamentu nie jest tym naszym wentylem tego bezpieczeństwa, ale jest także bardzo konstruktywnym krokiem w walce z tymi nieprawymi dziedzicami i z obrażaniem nas, Polaków, myślących po polsku i w kategoriach polskich. Natomiast, żebyśmy nie mieli złudzeń, Konfederacja nie jest i nie będzie żadną formacją docelową. Dzisiaj akcja jest w wyborach europarlamentarnych na Konfederację, ale natychmiast po wyborach od pierwszego czerwca naszym świętym obowiązkiem jest praca nad tą alternatywą. Ja twierdzę alternatywą konserwatywną, alternatywą taką narodową, alternatywą tej tak zwanej prawej strony lub alternatywą dla ludzi, którzy pracują.
Którzy utrzymują się z pracy, którzy utrzymują państwo i pozostałą część społeczeństwa. W związku z tym, z całym szacunkiem, w Konfederacji zgromadził się fajny kapitał ludzi. Niestety, i to jest banał, który nie, powtórzę, bardzo niespójny, natomiast to, co, czego, czego nie ma dzisiaj w Konfederacji, mam prawo to ocenić jako polski polityk, i, i, który mam nadzieję, że w rzemiośle politycznym przestałem być już tylko terminować i czeladnikiem i raczej do tych papierów mistrzowskich sięgam i to mnie w tym wypadku zobowiązuje jako osobę posiadającą w tym wiedzę. Konfederacja w dniu dzisiejszym nie ma żadnego, żadnego, co nie oznacza, że faktycznie może jej mieć, ale to jest jak gdyby czas, przyszłość, żadnego programu gospodarczego. Oczywiście kontestuję fantastycznie w wielu obszarach, ale żadnego konstruktywnego programu, powtarzam, gospodarczego, także spójnego pro- programu geopolitycznego, który będzie odpowiadał dzisiaj na te, na te wyzwania. Nad tym, nad tym należy popracować. Jeszcze jedną dobrą myśl, która przemawia na rzecz Konfederacji. Jest to jedyna formacja polityczna, która miała odwagę zakwestionować to zło, które na Rzeczpospolitą idzie, coś, co nawet nie eksperymentowaliśmy w przeszłych naszych dziejach, czyli jakiś dziwny, w ogóle w żaden sposób nie dający się uzasadnić projekt z sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, z Jankesami, z którego nawet konsekwencji nie jesteśmy sobie w stanie zdawać sprawy i w co, w co można nasze państwo, nasz naród, w, w jakie negatywne obszary ulokować.
Bardzo dziękuję, panie Krzysztofie, za wyczerpującą rozmowę. E, cóż, wypada życzyć naszym obywatelom polskim przy urnach dwudziestego szóstego maja, szczególnie w tym dniu, zdrowego myślenia, zdroworozsądkowego wyboru, a po wyborach, tak jak pan powiedział, panie Krzysztofie, ciężkiej pracy i włączenia się wszystkich obywateli, każdy ile może, a szczególnie ludzi pana pokroju, którzy naprawdę ciężko pracują, mają wiedzę e, w bardzo szerokim zakresie o współpracę i walkę o nasz byt.
Przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, przed tym aktem dwudziestego szóstego maja, jeszcze raz proszę o tą naszą odpowiedzialność. Z punktu widzenia generalnie sceny są to niezbyt znaczące wybory czy interesów państwa. Niewiele mamy tam w tym całym cyrku europejskim do powiedzenia. Natomiast istotne to jest dla rozkładu naszej pozycji, a szczególnie tej, o której Państwu poprzednio mówiłem, naszego światopoglądu, naszego myślenia w perspektywie. I po wyborach z kolei należy sobie życzyć i prosić o to błogosławieństwo Boże, żebyśmy nie zdurnieli, żebyśmy zrozumieli, że sprawa jest już arcypoważna i Polaków dzisiaj nie stać na kolejne eksperymenty, a pokażmy, i szczególnie w tych wyborach i później, że jesteśmy dojrzałym społeczeństwem, że jesteśmy córami, synami tego narodu, a szczególnie ci ludzie, którzy są zawsze mobilni, ta część społeczeństwa, ta garstka, która przez wieki była odpowiedzialną za całe społeczeństwo, żebyśmy pokazali, że Polaków stać na elitę polityczną.
Niech tak się stanie, panie Krzysztofie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Amen.